Polityka totalnie się zmieniła i samorząd też się zmienił przez te ponad dwie dekady. I właśnie co się stało, że ty jakby nabrałeś znowu ochoty, żeby kandydować? Nie. Wojciech Pawlik, witam Państwa w programie Magazyn Samorządowy, czyli rozmawiamy o tych naszych sprawach najbliższych sercu, lokalnych samorządach siedleckich i wokół siedleckich. Dzisiaj naszym gościem jest kandydat do Rady Miasta Siedlce Mirosław Greluk, siedlecki artysta i społecznik. Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam Państwa słonecznie, bo przepiękny dzień mamy.
Proszę Państwa, tutaj już bez wstępu, my z Mirkiem znamy się tyle lat, że no nie będziemy sobie panować, bo to nawet dla nas będzie niezręcznie.
Dokładnie.
Ja się chciałem zapytać, co się stało, no, że ty po 22 latach, bo ty byłeś już kiedyś radnym w mieście Siedlce, co się stało, że ty po 22 latach tej nieobecności tutaj jakby w polityce tej lokalnej się zdecydowałeś, żeby znowu kandydować, zawalczyć o ten fotel radnego?
Tak.
No bo to jest ciekawe, to też mnie bardzo intryguje, co cię zainspirowało do tego.
Jako jedyny artysta malarz. Ale wtedy nie chodziło o to, że byłem artystą malarzem, tylko już prowadziłem działalność charytatywną, czyli realizowałem grelowiska od 97 roku. I zaproszono mnie na listę. Na ostatnie miejsce mówię, dobra, niech będzie to ostatnie miejsce, bo i tak mam społecznictwo we krwi, w genach, altruizm i jak mogę, to pomagam. I z tego ludzie mnie znają. Ja myślałem, że nie wejdę do Rady Miasta, a z ostatniego miejsca wszedłem i miałem najwięcej głosów wtedy na liście. Także ludzie chyba, mieszkańcy nasi czytają, dowiadują się, kto kim jest i jednak racjonalnie.
No teraz 22 lata minęło i myślę, że polityka totalnie się zmieniła i samorząd też się zmienił przez te ponad dwie dekady. I właśnie co się stało, że ty jakby nabrałeś znowu ochoty, żeby kandydować? Nie wiem, co tam gdzieś pękło u ciebie, że stwierdziłeś, dobra, kandyduję jeszcze raz, bo nie wiem, bo nie mogę znieść, czy wręcz odwrotnie, może coś chcesz tam zmienić. Jak to wygląda?
W czwartej kadencji Rady Miasta, jeszcze za pana prezydenta Symanowicza, nie byliśmy w Unii Europejskiej, nie było projektów, ale my działaliśmy dynamicznie. Bogactwem każdej Rady Miasta, każdego samorządu są nowi radni, kreatywni, którzy chcą się pokazać i widzą naokoło różne problemy, takie nasze wewnętrzne. Nie ta polityka ogólnopolska, tylko to właśnie nasze miasto, nasza mała ojczyzna. I wtedy stworzyliśmy taką grupę Młode Wilki i bardzo dynamicznie działaliśmy. I następna kadencja była już taka, że założyliśmy forum samorządowe. Tylko stowarzyszenie, wiadomo jak to jest, nie jest znane.
No nie ma za bardzo szans.
I wtedy już nie wszedłem do Rady Miasta.
Była jeszcze następna sytuacja, szósta kadencja i wtedy przegrałem jednym głosem. Także ja cały czas w samorządzie uczestniczę i obserwuję i pomagam. Nie muszę być radnym, a robię i tak wiele, bo do mnie mieszkańcy dzwonią, ja załatwiam różne sprawy poprzez radnych obecnych. Muszę do nich zadzwonić, żeby oni przełożyli moją sprawę moich mieszkańców. Także uważam, że w samorządzie jestem no już 22 lata. Przez to, co robię. Ja mam co robić.
A teraz powiedz mi, jak oceniasz w ogóle tą kampanię do samorządu? Teraz tą, która teraz ma miejsce, jak twoim zdaniem ta kampania wygląda i w mieście, nie wiem, i w samorządzie wojewódzkim? Jak ty to oceniasz? To jest dobra kampania, lepsza niż te poprzednie, gorsza niż te poprzednie?
W 2002 roku nie mieliśmy internetu. Wszystko działo się w mediach papierowych i w telewizji Siedlce kablowej, która sięgała wszystkie bloki.
No tak, tak.
I chodziliśmy z ulotkami, rozmawialiśmy z ludźmi, były plakaty. Była to taka minimalna kampania, ale face to face, człowiek do człowieka.
Był kontakt.
Teraz niestety to przerasta już moje wyobrażenie, bo setki billboardów. Ludzie nie wiedzą w ogóle, kto jest kto, kto jest skąd. Te billboardy na radnych są większe od tych prezydenckich, co też jest <laughs> kuriozum.
No to w Siedlcach tak jest, tak.
Czyli co? Pieniądze mają kogoś na radnego włożyć?
No tak dzisiaj ten świat działa.
Tak działa właśnie.
A nie wydaje ci się, że jest trochę za dużo, nie wiem, polityki ogólnopolskiej w tych wyborach samorządowych?
Właśnie chciałem jeszcze to poruszyć, że niektórzy kandydaci posługują się hasłami ogólnopolskimi, tymi, gdzie polityka nie powinna wchodzić w samorząd. Czyli no już nie będę wymieniał tych haseł.
Nie, bo
Natomiast nasze sprawy są tutaj.
mi się wydaje, że dużo komitetów, szczególnie tych dużych partii, no akurat tak się składa, że w Siedlcach nie mamy komitetów żadnej tej takiej partii mainstreamowej, są tylko komitety z poparciami tych partii.
Tak.
Natomiast gdzieś tam ta polityka ogólnopolska przenika do nas. Widać, że nie wiem, parlamentarzyści niektórych tych grup mainstreamowych opcji gdzieś tam próbują oddziaływać na te wybory samorządowe przez pryzmat tego, co się w Polsce dzieje i wykorzystują tą wojnę polsko-polską, która miała się skończyć po wyborach w 23 roku parlamentarnych, a ja widzę, że ona jakby tak przybiera na siłę, że mam do czynienia z apogeum w ogóle tej wojny polsko-polskiej dzisiaj.
Przenika. Tak.
I to przenika rzeczywiście na wybory samorządowe. Myślisz, że to będą wybory, gdzie ta polityka ogólnopolska, polityka i starcie dwóch największych partii będzie miało więcej do powiedzenia niż lokalni działacze, społecznicy, którzy rzeczywiście pracują dla dobra samorządów?
Boję się tego, że tak, że ta polityka determinuje jednak tutaj nasze sprawy samorządowe. Te nasze małe, małej ojczyzny, które nie powinny nakładać się.
Jak z tym można wygrać? Masz jakiś pomysł?
Dla nas najważniejsze są, powiedzmy, dziury w mieście, w drogach, inwestycje, pozyskiwanie środków unijnych, a nie rozpatrywanie tych spraw ogólnopolskiej polityki, tej hasłowej. Ale niestety boję się, że tak będzie.
I jest, bo większość teraz kampanii toczy się w sieci. Ja myślę, że tak 70%. Już mniej ludzie patrzą na te banery, bo wszystkie są podobne, wszyscy są wyszparowani w garniturach, eleganccy. I co? Mamy tylko z twarzy wybrać kogoś? Powinniśmy się dowiedzieć, komu dajemy ten krzyżyk.
No niestety w tym internecie też ludzie działają anonimowo, więc tak naprawdę nie wiemy, czy jak widzimy 10 komentarzy, to czy nie pisze ich jedna osoba, prawda?
Właśnie, właśnie. I to jest takie też zamydlenie mieszkańców, ale proszę wszystkich, żebyśmy spojrzeli, kto jest kto, kto jest społecznikiem, kto działa w różnych organizacjach, stowarzyszeniach, bo niestety wiele osób jest już kilka kadencji, wypalili się, rutyna i uważam, że powinni już dać miejsce nowym, nowym radnym.
A co, nie oceniasz tej ostatniej Rady Miasta, tej kadencji jakoś szczególnie, szczególnie dobrze?
A z przyjemnością ocenię. To najmniej barwna, leniwa i mało skuteczna Rada Miasta w historii samorządu Siedlec.
I co trzeba przewietrzyć?
Odpowiedzialnością to mówię. I przepraszam moich kolegów, tych starych radnych, tych co są 3, 5, 7 kadencji, bo i tacy są na listach. Dajmy szansę młodym, kreatywnym ludziom, bo zmieniły się też czasy.
Czyli to jest Twoja recepta jakby na to, co zrobić, żeby ta kampania bardziej się na samorządzie skupiła, żeby odsunąć tą politykę ogólnopolską.
I właśnie ci młodzi, ci nowi chodzą po domach, po mieszkaniach, rozmawiają z ludźmi, działają przede wszystkim, bo powstało wiele stowarzyszeń, fundacji, w których one są. I wystarczy popatrzeć, zresztą oni się sami przedstawiają, że naprawdę działają, bo kiedyś to nie było tych stowarzyszeń, fundacji.
Bo łącznie kandydatów na radnych mamy no dużo, bo to jest pewnie po około 30 z komitetu, ponad 30, razy 5 komitetów, no to mamy ze 150 kandydatów, a miejsc w Radzie jest 23.
Tak, tak, tak. I założę się, że mieszkańcy znają tylko tych starszych radnych, a nie poszukują właśnie tych nowych, młodszych, którzy są właśnie na obecne czasy.
Mirku, takie pytanie na koniec, żeby rozmowa była też krótka, żeby jak najwięcej osób naszą tę rozmowę obejrzało, bo już tych półgodzinnych rozmów to dzisiaj już szczególnie młodzi ludzie nie są w stanie przebrnąć.
Oczywiście. Nie, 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 nie. Jestem przeciwny.
Na koniec, jakby się Wam udało wygrać, Waszemu komitetowi, udałoby się wygrać wybory, to którą inwestycję najbardziej chciałbyś zrealizować, która Twoim zdaniem jest najważniejsza? I nie mówię tutaj oczywiście o drogach, bo one są niezbędne, nie?
No właśnie.
Więc to pomińmy. Ale taka jedna najważniejsza inwestycja. I naprawdę proszę Cię, żebyś się zastanowił tylko nad jedną, bo wiem, że programy komitety mają duże. To co byś zrobił?
No mi najbliższe sercu jest to, co integruje mieszkańców, a zawsze integrował amfiteatr. Nasz amfiteatr, który od lat 60.
Można było przyjechać rowerem, przyjść z dziećmi, pobyć z ludźmi, na kocyku poleżeć. Festiwal harcerski, mój festiwal dziecięcy Dzień Radości. No jest mi to najbliższe i rozmawiam z mieszkańcami i wszyscy mówią, amfiteatr musi wrócić.
Z moją obecną żoną, bo moją dziewczyną oczywiście jeszcze, to pamiętam, że zabrałem ją na koncert Paktofoniki na amfiteatrze. No a to jest zupełnie inne przeżycie, oglądanie czegoś.
O. Ale musi być coś takiego, to nie musi być wielkie. Niech będzie podobne jak było, tylko bardziej funkcjonalne. Z jakimiś kafejkami, może z galerią, może ogródki jakieś.
A to co, masz takie poczucie pustki w sercu, jak nie wiem, teraz idziesz tam parkiem i widzisz zaorany teren?
Tak. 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 To jest zwieńczenie naszego parku. I to powinno zostać zielone i tam jest blisko i z centrum miasta, i są parkingi teraz, infrastruktura poprawiona. I to musi być. To będzie bogactwem naszego miasta.
Proszę Państwa, nie namawiamy, nie przekreślamy, niech każdy dokonuje własnego wyboru, ale tutaj się z jednymi słowami na pewno zgadzam, że powinniśmy wybierać ludzi stąd i nie kierować się tym, co nam mówią z Warszawy, czy tam z Sejmu na Wiejskiej, bo oni w Siedlcach nie mieszkają, oni do naszego miasta nie będą przyjeżdżać.
Dokładnie. Dokładnie.
I myślę, że powinni mieć najmniej do powiedzenia w tych wyborach. Mirek, dziękuję Ci bardzo za obecność w studio, Państwu dziękuję za uwagę.
Dokładnie. Dziękuję pięknie.